Dzień dobry, strzelce. Agnieszka Sovilo z tej strony. Dobra, już właśnie w tym samym momencie, kiedy powiedziałam Agnieszka Sovilo z tej strony, dzień dobry strzelce, wypadła tak. Fechu i czego nie wiemy? Naudis. Okej, sprawy się będą tyczyły finansów przede wszystkim i też jakichś początków. Ja bym powiedziała, że ha, no dobra, zobaczmy. Być może zakończeń czegoś i natychmiastowego wejścia w nowy początek. To czemu to tak jakoś... No dobra, dobra. To jest czytanie ogólne. Proszę o tym pamiętać. Czytanie ogólne. Może być dla wszystkich, ale wcale nie musi. Raczej bym powiedziała, że nie dla każdego, ale zobaczmy sobie, co dla Was na jeszcze tą chwilę maja i cały czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. No kasiora, no kasiora tutaj jest pokazana i to taka kasiora, która generalnie rzecz biorąc albo nie została odzyskana od jakiegoś urzędu, prawnie generalnie rzecz biorąc, um, albo sytuacja y, no nielojalności tutaj się pokazuje, nie? Ale dobra, zostawmy, bo to przełożenie, więc tam nie będziemy wspominać, co było, a nie jest, wiadomo. Zobaczmy. Tak, i sytuacja, od razu, od razu patrzymy na sprawy zawodowe, finansowe, finansowo-zawodowe. E, otóż e, problem polega na tym, że mamy tutaj Naudis przy Isie. Co to oznacza? Czyli dla tych z Was, a mało tego, nad tym wszystkim jest Durisas odwrócona. Więc e, ja bym powiedziała tak, e, które z Was są z natury filantropami, e, hojność im wychodzi przez, nie wiem, oczy, generalnie rzecz biorąc, e, które w pewien sposób e, są ludźmi, którzy nie są, inaczej, pazernymi możecie być, ale nie jesteście skąpymi ludźmi. Może się tak wydarzyć, bo mówimy o czerwcu, zaznaczają się energie już na tu i teraz. Może się już wydarzyć, że po prostu, <coughs> bo tak, z jednej strony powinnyście się szkolić <coughs> w tak zwanej wielkoduszności. I okej, jak najbardziej, dlatego że ta energia do was pasuje. A z drugiej strony karty pokazują, że jakbyście miały w tym czasie przechodzić taką lekcję, na ile wam się ta wielkoduszność, ale taka z takim rozmachem, bez zastanowienia, że tak powiem, opłaca. Bo karty mi pokazują um, strzelce, które mogą mieć problemy generalnie rzecz biorąc na polu zawodowym, biznesowym, e, bardzo duże um, problemy z jakimiś urzędami. Mnie się tutaj pokazuje w tej Durisas przy Naudis ograniczenia ze względu na jakieś urzędy, generalnie rzecz biorąc. W pewnym sensie zahamowany rozwój, nie wiem, czy, czy tam w firmie, czy o obcinanie pewnych kosztów, czy w, bo degradacji ze stanowiska ja tutaj nie widzę, to już bardziej by trzeba było powiedzieć, że Rzucam wypowiedzenie i odchodzę, bo y, jest ciężko, tak? Ale ja tego tutaj nie widzę. Widzę tutaj natomiast duże ograniczenia, generalnie rzecz biorąc, w takim, po pierwsze, zarządzaniu jakimiś dobrami, które są no zahamowane. No, no dokładnie jakby ktoś położył na tym łapę i powiedział nie, nie teraz. Wtedy, kiedy ja pozwolę, na tej zasadzie, nie? Natomiast karty pokazują także ogromne zmiany, które czekają strzelce i y, to jest już okres trzy do czterech tygodnie. trzy tygodnie bym powiedziała generalnie. To jest karta pokazana zmian w pracy, zmiany pracy generalnie rzecz biorąc. Mało tego, uważam, że niektóre ze strzelców są w stanie pierdolnąć pewnymi biznesami i powiedzieć nie. Nikt nie będzie ograniczał mi tak wolności, nawet ja sam sobie nie będę już ograniczać tak wolności, e, tyrając tak naprawdę, główkując przy tej Naudis odwróconej, główkując, w jaki sposób wychodzić z podbramkowych sytuacji, w jaki sposób wiązać koniec z końcem, w jaki sposób tak naprawdę zrobić innym ludziom dobrze, a samemu tak naprawdę z tego nie mieć nic poza stresem, generalnie rzecz biorąc, i tak naprawdę cały czas tłumaczeniu się jakimś właśnie, nie wiem, administracjom, urzędom, generalnie rzecz biorąc, jakimś osobom nad, tak, które no tu się pokazują jak jako tacy um, bardzo nieżyczliwi, jako um, wręcz bym powiedziała takie bandyckie wpływy. I teraz tak, karty pokazują także sytuację, gdzie trzeba będzie weryfikować swoich znajomych. Otoczenie, generalnie rzecz biorąc, ludzi tak zwanych pomocnych, którzy w jakimś czasie niedługim, bo mamy tutaj e, Ingwaz, więc to jest okres od marca generalnie, no dobra, niech będzie już luty, przedwiośnie, e, natomiast jakby zawiedli na wszystkich możliwych polach, na których generalnie rzecz biorąc można e, zawieść, a jeszcze jakby to się toczy taką siłą rozpędu, gdzie jakby nie możesz się pozbyć tych znajomości. Mogą, mogą być współpracownicy, to mogą być wspólnicy, to mogą być osoby, które jakby dalej generalnie rzecz biorąc w połączeniu wasze sprawy nie są dopięte, dokończone i jeszcze nie możesz się tych osób pozbyć, mimo że ja tutaj widzę bardzo duże zranienia od tych osób. Być może, że sytuacja była odwrotna, ale nie wydaje mnie się w ten sposób. I teraz ten czerwiec może być takim podsumowaniem. Tutaj jest waga pokazana, koziorożec, panna generalnie rzecz biorąc, wodnik, tak? I karta strzelca generalnie, czyli twojego znaku, nie wiem, no, czy miałeś z kimś takim do czynienia, ale to jest tutaj zaznaczone. Teraz tak, bardzo ważna rzecz, żebyśmy zdążyli. Na sprawy zawodowe uwaga, bardzo duża czujność, ale też bardzo duża um, umiejętność obronienia swoich praw, generalnie rzecz biorąc, nie dania zrobienia siebie w dudka i W pewnym sensie, nie wiedzieć dlaczego są pokazane tutaj karty, które informują o tym, że chyba akurat w twoim przypadku, Strzelcu, nie ma, naprawdę nie ma innej wartości, o którą w tej chwili powinieneś walczyć, jak wolność generalnie rzecz biorąc od stresu, który generują sprawy biznesowe, sprawy pracy, sprawy atmosfery w pracy, spa-, sprawy atmosfery w urzędach. E, teraz tak, wszystkie te strzelce, które pożegnały się generalnie rzecz biorąc z jakimś związkiem niedawno i w tej chwili na tapecie pojawia im się jakaś nowa istota, generalnie rzecz biorąc, ja od razu mówię, zresztą lwy miały też podobnie. Wy macie tutaj szansę na to, żeby wyjść z pewnych toksycznych relacji, z których nie umiałyście wydobyć się generalnie rzecz biorąc, i wejść w coś zupełnie nowego. Bardziej bym powiedziała, że to panie strzelce jakiegoś tutaj pana generalnie rzecz biorąc mogą znaleźć. To się pokazuje rak albo jakaś panna, ale karty pokazują tak. Nie możesz być jak ta żaba, czyli piękny i mądry generalnie rzecz biorąc i w której kolejce stanąć. Nie. Wszystko to, co ta, tak nie działało, co generalnie rzecz biorąc opiewało w nieprzespane noce, co stresowało, co generalnie rzecz biorąc było um, też poparte um, pewnymi takimi um, bardzo niefajnymi zachowaniami w stosunku do ciebie, wypowiedziami, dyskusjami, które raniły, które tak naprawdę nie, no, pokazywały wszelki brak szacunku, jaki jest możliwy do twojej osoby, powinny się skończyć raz na zawsze w tej chwili. I ten okres czerwca jest na to, żeby rozpocząć dobrą, fajną znajomość. W oparciu o przypomnienie sobie, kto to jest człowiek kulturalny, kto to jest człowiek szanujący drugiego, drugiego emocje, uczucia, słuchający, szanujący też poglądy drugiej osoby. Ty jakby masz okres, Strzelcu, na powrót do bycia bardzo sympatyczną osobą, przynajmniej te strzelce, które tutaj widzę, które będą wychodzić z chorych związków w ogóle, gdzie one same przepełnione dziwnymi rzeczami zaczęły być nie do życia, że tak powiem. Nauczyły się czegoś niedobrego, że tak powiem, od partnera, z którym były wcześniej. Natomiast teraz tak, wszystko co ze zdrowiem, oprócz tam nerwów wiadomo, ale to może być też związane właśnie z nerwami, pokazuje mi się tylko i wyłącznie jedna rzecz, na którą natychmiast now w tej chwili trzeba zwrócić uwagę, to jest dieta. Natychmiast. I teraz te z was, które pracują rękami, nie wiem, są cieślą, albo jakimś mechanikiem, albo kimś takim, albo no nie wiem, czymkolwiek, no co pracuje rękami i przy jakichś narzędziach, przy tego typu rzeczach. Uwaga, wielka uwaga, generalnie rzecz biorąc, na wypadki. Właśnie jeżeli chodzi o ręce, jeżeli chodzi o dłonie, o generalnie rzecz biorąc te kończyny, tak? Na co zwracamy uwagę?
Zwracamy uwagę na jakiś, nie, nie wiedzieć dlaczego, powrót do sytuacji, w której strzelec ma bardzo duży komfort w domu. I teraz pytanie brzmi, czy to nie będzie ten komfort, ponieważ gdyż e, pierdolnie czymś i się po prostu wyprowadzi, zmieni mieszkanie, generalnie rzecz biorąc, e, coś podzieli sprawiedliwie, bo tutaj się pokazuje, że koniecznością będzie w niektórych przypadkach podział sprawiedliwy, ty masz tego przypilnować i generalnie rzecz biorąc pozbycie się jakichś, przepraszam, naj, najmocniej wrzodów na wiadomo czym i powrót do jakiejś sytuacji, nawet bym powiedziała, że z ponad pół roku, gdzie masz możliwość powrotu do siebie, do swojej energii, do swojego takiego y, y, zharmonizowania się ze sobą, o, i z, z otoczeniem swoim, które jest wypełnione twoją energią. Bez jakiejś osoby, która bardzo tutaj zakłócała, że tak powiem, y, to twoje pole. Y, bardzo ważna rzecz. O ile bym y, postawiła absolutnie na tą nową znajomość, która się pokazuje tutaj, o tyle y, bardzo ostrożnie bym dobierała sobie tak zwanych nowych y, znajomych. Y, Nie, rób sobie co chcesz, natomiast moje karty pokazują, że to nie będzie naj... Inaczej, pokazują się osoby, które cię mogą opóźniać. Ty masz mieć w tej chwili czas na to, żeby pewne rzeczy ze sobą poukładać i żeby wejść na inny poziom, że tak powiem, rozwoju i z-, rozpocząć w bardzo mm, mocnych kartach jest tutaj pokazane rozpoczynanie nowego życia w nowy sposób, na nowych zasadach, na nowej energii, być może też pooczyszczanej kompletnie z tego, co było, i jakby rozwinięcie skrzydeł na nowo. To jest bardzo ważny moment w twoim życiu i skarbie, ja ci coś powiem. E, mamy takie momenty w życiu, ale nie tak e, sprzyjające temu, żeby, no trudno, niestety muszę to powiedzieć, odciąć jedno, a wejść w drugie. Nieraz trzeba bardzo długo pochorować po pewnych przemianach, prawda? A tutaj jest transformacja, która jest konieczna generalnie rzecz biorąc, która em, wchodzisz w nowe środowisko, po prostu to jest moje em, takie... I od razu mało tego, jak zrobisz te porządki, to widać tutaj jakby unormowanie się też, wiele rzeczy puści, wiele rzeczy się unormuje. Przede wszystkim widać przypływ gotówki, przypływ nowych pomysłów, nowe siły do działania generalnie rzecz biorąc. Tak jakby tobie coś było zabrane ze względu na jakąś inną osobę, dla której to nie było przeznaczone. I z tego tytułu też zblokowane zostało u ciebie. Pomyśl, przeanalizuj sobie generalnie rzecz biorąc i jak najbardziej, jeszcze jedna rzecz, wszystko to, co jest pokazane w sprawach uczuciowych, zaczyna się od najczystszej w intencję energii, więc jak poznasz teraz kogoś, naprawdę nie dopisuj mu rzeczy, nie projektuj na niego tych spraw, które wcześniej przechodziłeś z jakimś tam dziwnym człowiekiem, dobra? Buziaczka wam daję, przytulam was bardzo mocno i do usłyszenia. Pozdrawiam, pa!